Witamy się w dwudziestym siódmym tygodniu ciąży, aczkolwiek ja dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o aplikacji, którą używam od jakiegoś czasu, Asystent Ciąży. Są w niej najważniejsze informacje o rozwoju maluszka, ale również o stanie mamy. Możemy w aplikacji znaleźć bardzo ciekawe artykuły na temat rodzicielstwa, macierzyństwa. Ja na przykład tutaj wybrałam odnośnie diety w cukrzycy ciążowej, który bardzo mi się przydał, ponieważ po ciąży z Frankiem musiałam sobie również odnowić wszystkie informacje dotyczące diety. W aplikacji również jest możliwość, która dość pomaga w kompletowaniu wyprawki, czyli lista wyprawkowa do odhaczania niezbędnych rzeczy, które przydadzą się po przyjściu na świat naszego maluszka. Dajcie znać, czy również używacie aplikacji Asystent Ciąży, czy Wam się sprawdza, no i zaobserwujcie na Instagramie.